Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii o Kennedym, a mianowicie o teoriach spiskowych na temat jego ostatnich chwil życia. W poprzednich częściach omówiłam oficjalną wersję zdarzenia, teorię na temat ilości oddanych strzałów oraz liczby strzelców, a także sekcji zwłok i kontrowersji wokół dowodów rzeczowych. Dlatego jak ktoś nie słuchał od pierwszego odcinka, to polecam się cofnąć, żeby wszystko było zrozumiałe. Jak pewnie wiecie, teorii na ten temat jest mnóstwo i musiałabym chyba zrobić osobny kanał, żeby to wszystko omówić. Powstało ponad tysiąc książek na ten temat, także możliwe, że jest to nawet najczęściej poruszana teoria spiskowa albo jedna z, tak więc jakbyście chcieli usłyszeć tu o czymś konkretnym, to dajcie znać w komentarzu. Ja nie wiem, ile będzie jeszcze odcinków miała ta seria, ale wydaje mi się, że zrobię może jeszcze jeden i postaram się już ją zamknąć, no chyba że będziecie chcieli więcej, no to wtedy będę kontynuować. W tym odcinku poruszę temat o tym, kto mógł stać za zamachem na prezydenta Kennedy'ego. Ponownie teorii podejrzanych jest mnóstwo. Teoretycy spiskowi mówią o czterech lub pięciu grupach działających pojedynczo lub w połączeniu. Najpopularniejsze jednak teorie mówią o C I A oraz rządzie Kuby kierowanym przez Fidela Castro i kubańskich wygnańców. I w tym właśnie odcinku omówię być może najbardziej prawdopodobną wersję czy spisek C I A. Dlaczego w ogóle C I A miałoby chcieć zabić ówczesnego prezydenta? Aby to zrozumieć, musimy cofnąć się do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku. Pamiętajmy, że były to czasy zimnej wojny. C I A chciała zniszczyć Fidela Castro, ponieważ był on solą w oku Ameryki. Po dojściu do władzy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku Castro szybko sprzymierzył Kubę ze Związkiem Radzieckim, znacjonalizował amerykańskie przedsiębiorstwa i rozszerzył wpływy komunistyczne na półkuli zachodniej. Dla C I A stanowił on zarówno zagrożenie polityczne, jak i ideologiczne. Komunistyczny przyczółek zaledwie sto czterdzieści pięć kilometrów od Florydy, bezpośrednie wyzwanie dla potęgi U S A w Ameryce Łacińskiej i symbol, że komunizm może odnieść sukces w obu Amerykach. Wyeliminowanie Castro nie było kwestią jednego człowieka. Chodziło o ochronę amerykańskich interesów, powstrzymanie rozprzestrzeniania się wpływów sowieckich i udowodnienie, że Stany Zjednoczone nie będą tolerować komunistycznego przyczółka na swoim terytorium. W kwietniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku, zaledwie trzy miesiące po objęciu urzędu przez Johna F. Kennedy'ego, plażę Kuby ogarnął chaos. Oddział tysiąca czterystu kubańskich uchodźców, potajemnie przeszkolonych i uzbrojonych przez C I A, wylądował w spokojnym miejscu znanym jako Zatoka Świń. Misja wydawała się prosta na papierze. Obalić Fidela Castro, wywołać powstanie i przywrócić Kubę pod amerykańskie wpływy.
Uchodźcy mieli za zadanie wywołać bunt wśród mieszkańców, jednak w ciągu kilku dni kraj pogrążył się w katastrofie. Kubańczycy nigdy się nie zbuntowali, a armia Castro zmiażdżyła najeźdźców. Większość z nich zginęła lub została schwytana. C I A oczekiwało, że Kennedy wesprze operację pełną siłą militarną U S A, wsparciem lotniczym, nalotami bombowymi, a może nawet piechotą morską na lądzie. Kennedy jednak się powstrzymał. Obawiał się, że świat odbierze to jako amerykańską inwazję na Kubę. Dlatego, gdy uchodźcy błagali o wsparcie powietrzne, nikt się nie pojawił, a bez niego misja była skazana na porażkę. Dla C I A nie była to tylko nieudana misja, to było upokorzenie na arenie międzynarodowej. Ameryka wyglądała na słabą, Castro wyglądał na nietykalnego i natychmiast rozpoczęła się gra oskarżeń. Kennedy publicznie przyznał się do odpowiedzialności, ale w głębi duszy był wściekły. Uważał, że C I A wprowadziła go w błąd co do szans na sukces. W pewnym momencie Kennedy powiedział nawet swojemu asystentowi, że chce, cytuję, roztrzaskać C I A na tysiące kawałków i rozrzucić po całym świecie. Przywódcy C I A, tacy jak Allen Dulles, Richard Bissell i Charles Cabell, postrzegali Kennedy'ego jako niedoświadczonego, pobłażliwego wobec komunizmu i co najgorsze jako kogoś, kto ich zdradził. To uczucie było wzajemne. Kennedy przestał ufać C I A, odsuwając ich od kluczowych decyzji. Od tego momentu relacje między prezydentem a jego własną agencją wywiadowczą uległy zatruciu. Oprócz tego Kennedy sprzeciwiał się dalszym agresywnym próbom C I A zmierzającym do obalenia Castro, mimo że agencja ta zainwestowała znaczne środki w tajne operacje. Dodatkowo obrał on ostrożne stanowisko w sprawie Wietnamu. Kennedy próbował raczej opierać się zaangażowaniu U S A i eskalacji konfliktu oraz nie był zwolennikiem agresywnych rozwiązań. Mówił nawet o rozbrojeniu nuklearnym. Do tego dochodzą jeszcze apele o większą transparentność i walkę z przestępczością zorganizowaną, obszary, w których interesy C I A były głęboko zakorzenione. Dla niektórych teoretyków Kennedy stał na drodze potężnym siłom, mając zarówno środki, jak i motywy. Dodatkowo po wydarzeniach w Zatoce Świń Kennedy zaczął planować restrukturyzację agencji oraz zmianę jej obowiązków, co miało na celu odebranie jej dotychczasowej władzy. I tu zaczynają pojawiać się teorie spiskowe. Niektórzy badacze twierdzą, że Zatoka Świń nie była jedynie pomyłką, był to punkt zwrotny, moment, w którym C I A zaczęła postrzegać Kennedy'ego nie jako partnera, ale jako zagrożenie. Prezydenta, który mógł pozbawić ich władzy, osłabić pozycję Ameryki w zimnej wojnie, a nawet być może stanąć na drodze ich przetrwania jako instytucji. Jeśli wierzyć mroczniejszym teoriom, to właśnie tu zasiane zostały ziarna wydarzeń z Dallas w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Odpowiadając na spekulacje, że Oswald, czyli oficjalny zamachowiec, był agentem C I A lub miał jakieś powiązania z agencją, Komisja Warrena stwierdziła w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, że ich dochodzenie nie ujawniło żadnych dowodów na to, że Oswald był kiedykolwiek zatrudniony przez C I A w jakiejkolwiek roli. Komisja Izby Reprezentantów do spraw zabójstw w podobnym raporcie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku stwierdziła, że w aktach C I A Oswalda nie ma żadnych wskazówek, że kiedykolwiek miał kontakt z agencją. I stwierdziła, że C I A nie była zamieszana w zabójstwo Kennedy'ego. Guy Fonzi, śledczy z Komisji Izby Reprezentantów do spraw zabójstw, napisał, że śledczy byli naciskani, aby nie badać powiązań Lee Harveya Oswalda z C I A. Stwierdził, że agent C I A David Atlee Phillips, używający pseudonimu Maurice Bishop, był związany z Oswaldem przed zabójstwem Kennedy'ego w związku z grupami kubańskimi anty-Castro. Chciałam tylko przypomnieć, iż komisja Warrena składała się między innymi z ludzi pracujących dla C I A. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku były oficer wywiadu Armii U S A i asystent wykonawczy Narodowej Agencji Bezpieczeństwa John M. Newman opublikował dowody na to, że zarówno C I A, jak i F B I celowo manipulowały swoimi aktami dotyczącymi Lee Harveya Oswalda zarówno przed, jak i po zamachu. Stwierdził, że obie agencje ukryły informacje, które mogłyby zaalarmować władzę w Dallas, że Oswald stanowi potencjalne zagrożenie dla prezydenta. Następnie Newman wyraził przekonanie, że szef kontrwywiadu C I A James Angleton był prawdopodobnie kluczową postacią w zamachu. Według Newmana tylko Angleton miał dostęp, uprawnienia i diabolicznie pomysłowy umysł, aby zarządzać tak wyrafinowanym spiskiem. Newman przypuszczał, że operacja tajna nie była prowadzona przez Angletona, ale przez Allena Dullesa, byłego dyrektora C I A i późniejszego, co śmieszniejsze, członka komisji Warrena, który został zwolniony przez Kennedy'ego po nieudanej inwazji w Zatoce Świń. Musicie przyznać, że bardzo dziwny zbieg okoliczności. Komisja Warrena jednak stwierdziła, że nie ma dowodów na to, że Oswald był zamieszany w jakikolwiek spisek mający na celu zabójstwo prezydenta. Komisja doszła do tego wniosku po zbadaniu marksistowskiej i prokomunistycznej przeszłości Oswalda, w tym ucieczki do Rosji, nowoorleańskiego oddziału Fair Play for Cuba Committee, który zorganizował, oraz różnych publicznych i prywatnych oświadczeń, w których opowiadał się za marksizmem. Niektórzy teoretycy spiskowi twierdzą, że prokomunistyczne zachowanie Oswalda było w rzeczywistości starannie zaplanowanym podstępem i częścią wysiłków amerykańskich agencji wywiadowczych, mających na celu infiltrację grup lewicowych i prowadzenie operacji kontrwywiadowczych w krajach komunistycznych. Inni spekulują, że Oswald był agentem lub informatorem rządu U S A i że mógł próbować ujawnić spisek stojący za zamachem.
Oswald zaprzeczył, że strzelał do kogokolwiek i oświadczył, że był tylko frajerem. Szef policji w Dallas Jesse Curry powiedział: nie jestem tego pewien, nikt nigdy nie był w stanie umieścić Oswalda w Texas School Book Depository z karabinem w ręku. Kiedy poproszono go o wyjaśnienie chwili zamachu, Oswald twierdził, że wyszedł na zewnątrz, aby obejrzeć paradę, odnosząc się do prezydenckiej kolumny samochodów. I był na zewnątrz z brygadzistą Williamem Shelleyem i że był przy głównym wejściu na pierwsze piętro. Niektórzy badacze teoryzują, że mężczyzna, którego sfilmowali stojącego na schodach depozytory podczas zamachu, określanego jako człowiek modlitwy, to właśnie Oswald. Niektórzy badacze sugerują, że Oswald był aktywnym agentem Centralnej Agencji Wywiadowczej, często wskazując na to, jak próbował uciec do Rosji, ale był w stanie wrócić bez trudności, otrzymując nawet pożyczkę repatriacyjną od Departamentu Stanu jako dowód na to. Były współlokator Oswalda, James Botello, który później został sędzią w Kalifornii, oświadczył w wywiadzie z Markiem Lane'em, że uważał, że Oswald był zaangażowany w zadanie wywiadowcze w Rosji. Chociaż Botello nie wspominał o tym podejrzeniu w swoim zeznaniu przed komisją Warrena lata wcześniej. Matka Oswalda, Marguerite, często mówiła, że jej syn został zwerbowany przez agencję rządu U S A i wysłany do Rosji. Prokurator okręgowy Nowego Orleanu, a później sędzia Jim Garrison, który w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku postawił Claya Shawa przed sądem za zabójstwo prezydenta Kennedy'ego, uważał, że Oswald był najprawdopodobniej agentem C I A wciągniętym w spisek, aby wykorzystać go jako kozła ofiarnego, posuwając się nawet do stwierdzenia, że Oswald naprawdę był prawdopodobnie bohaterem. Senator Richard Schweiker, członek Senackiej Komisji do Spraw Wywiadu U S A, zauważył, że gdziekolwiek spojrzysz, widać odciski palców wywiadu. Schweiker powiedział autorowi Davidowi Talbotowi, że Oswald był produktem fałszywego programu dezerterów prowadzonego przez C I A. Richard Sparge, tymczasowy dyrektor personelu i główny doradca prawny Komisji do Spraw Zabójstw Izby Reprezentantów U S A, stwierdził, że gdyby musiał zrobić to jeszcze raz, zbadałby zabójstwo Kennedy'ego, badając powiązania Oswalda z Centralną Agencją Wywiadowczą. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku James Wilcott, były pracownik finansowy C I A, zeznał przed H S C A, czyli tą agencją do spraw zabójstw, że wkrótce po zamachu na prezydenta Kennedy'ego koledzy z placówki C I A za granicą poinformowali go, że Oswald był agentem C I A, który otrzymywał wypłaty finansowe pod przypisanym kryptonimem. Wilcott nie był w stanie zidentyfikować konkretnego pracownika prowadzącego sprawę, który początkowo poinformował go o powiązaniach agencyjnych Oswalda, ani nie był w stanie przypomnieć sobie nazwy kryptonimu, ale wymienił nazwiska kilku pracowników placówki za granicą, z którymi, jak sądził później, omawiał zarzuty. Później tego samego roku Wilcott i jego żona Elsie, również była pracownica C I A, powtórzyli te twierdzenia w artykule w San Francisco Chronicle. H S C A zbadała twierdzenia Wilcotta.
Dochodzenie obejmowało wywiady z szefem placówki i oficerami kontrwywiadu i doszła do wniosku, że twierdzenia Wilcotta nie są wiarygodne. Istnieje teoria, że były agent C I A i włamywacz z Watergate E. Howard Hunt brał udział w zamachu na Kennedy'ego. Zyskała ona rozgłos w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem do dwa tysiące. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Hunt wygrał sprawę o zniesławienie przeciwko gazecie The Spotlight należącej do Liberty Lobby, która w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku wydrukowała zarzut Victora Marchettiego, w którym stwierdził, że Hunt był w Dallas w dniu zamachu i sugerował udział Hunta w spisku. Wyrok o zniesławienie został odrzucony w drodze apelacji, a gazeta została skutecznie obroniona przez Marka Lane'a w drugim procesie. Hunt miał być także na słynnej fotografii trzech włóczęgów, czyli mężczyzn sfotografowanych przez kilka gazet z Dallas pod eskortą policji w pobliżu Texas School Book Depository w dniu tragedii, wokół której krążyło wiele teorii i jedną z nich właśnie między innymi była ta, że są to agenci C I A, którzy brali udział w inwazji w Zatoce Świń. Mieli to być właśnie między innymi Hunt oraz Frank Sturgis, który związał się z Maritą Lawrence, która później twierdziła, że Frank powiedział jej, że brał udział w spisku mającym na celu zabicie Kennedy'ego, czemu później zaprzeczył. Komisja Specjalna Izby Reprezentantów do spraw zabójstw zleciła antropologom sądowym zbadanie dowodów fotograficznych. Komisja stwierdziła, że jej analiza wykluczała Howarda Hunta, Franka Sturgisa, Dana Corswella, Freda Lee Chapmana i innych podejrzanych. Komisja Rockefellera stwierdziła, że ani Hunt, ani Frank Sturgis nie byli w Dallas w dniu zamachu. Dokumenty opublikowane przez Departament Policji w Dallas w osiemdziesiątym dziewiątym roku zidentyfikowały tych trzech mężczyzn jako Gusa Abramsa, Harolda Doyle'a i Johna Gedneya. Co ciekawe, po śmierci Hunta w dwa tysiące siódmym roku jego syn Saint John Hunt opublikował nagranie wyznania na łożu śmierci, w którym Hunt twierdził, że jako współspiskowiec miał wiedzę o spisku z pierwszej ręki. W zeznaniu Hunt twierdził, że był ławkowym w Dallas podczas wydarzeń i wymienił nazwiska kilku wysoko postawionych agentów C I A jako tych, którzy prawdopodobnie przeprowadzili logistykę zamachu. Hunt wymienił wiceprezydenta Lyndona Johnsona jako najbardziej prawdopodobną postać stojącą za głównym impulsem spisku. Jednak autentyczność zeznania spotkała się z pewnym sceptyzmem. Niektórzy badacze uważają, że agent C I A David Morales był zamieszany w zabójstwo Kennedy'ego.
Sturgis and Morales and uh, people of that uh, ilk stayed in uh, apartment houses uh, during the preparations for uh, the big event. Uh, their addresses were very uh, subject to change, so that uh, where a fellow like uh, Morales had been one day, you're not necessarily associated with that same address the following day. In short, it was a very mobile uh, uh, experience. Let me point out at this point that if I had wanted to uh, fictionalize uh, what went on in Miami and elsewhere during the run-up for the big event, I would have done so. But uh, I don't want any uh, unreality to tinge this particular uh, story, or the information, I should say. I was a bench warmer on it, and uh, I had a reputation for honesty. I think it's essential to refocus on what this information that I've been providing you, uh, and you alone, by the way, consists of. What is important in the story is that we've backtracked the chain of command up uh, through uh, up through Cordmeyer and laying the uh, the uh, doings at the doorstep of L B J. He, in my opinion, had a an almost maniacal urge to become president. He regarded uh, J F K as a as he was, in fact, an obstacle to achieving that. Uh, he could have waited for J F K to finish out his term and then undoubtedly a second term. So that would have put the L B J at the head of a long list of people who were waiting for some change in the executive branch.
Przyjaciel Moralesa Ruben Carballal twierdził, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Morales otwarcie mówił o swoim udziale w operacji inwazji w Zatoce Świń i stwierdził, że Kennedy był odpowiedzialny za to, że musiał patrzeć, jak wszyscy ludzie, których zwerbował i wyszkolił, giną. Carballal twierdził, że Morales powiedział: no cóż, zajęliśmy się tym sukinsynem, prawda? Morales miał kiedyś także powiedzieć znajomym: byłem w Dallas, kiedy złapaliśmy tego sukinsyna i byłem w Los Angeles, kiedy złapaliśmy tego małego drania. Prawdopodobnie odnosząc się do zamachu na prezydenta Kennedy'ego w Dallas w Teksasie, a następnie do zamachu na senatora Roberta Kennedy'ego w Los Angeles w Kalifornii piątego czerwca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Morales miał wyrazić głęboki gniew wobec Kennedych za to, co uznał za ich zdradę podczas inwazji w Zatoce Świń.
Kolejnym podejrzanym jest policjant z Dallas J D Tippit. To ten policjant, którego zastrzelił Oswald po tym, jak ten próbował z nim porozmawiać. On właśnie został wymieniony w niektórych teoriach spiskowych jako zbuntowany agent C I A wysłany, aby uciszyć Oswalda. Na miejscu zbrodni dwie łuski zostały znalezione i przekazane policjantowi Poe. Poe powiedział F B I, że oznaczył łuski swoimi inicjałami J M P, aby je zidentyfikować. Sierżant Gerald Hill zeznał później przed komisją Warrena, że to on nakazał policjantowi Poe oznaczenie łusek. Jednakże inicjałów Poe nie znaleziono na łuskach dostarczonych przez F B I sześć miesięcy później. Zeznając przed komisją Warrena, Poe powiedział, że chociaż pamięta, jak oznaczał łuski, nie mógłby przysiąc, że tak było. Warren Burroughs, który prowadził stoisko z przekąskami w Texas Theater, gdzie aresztowano Oswalda, powiedział, że Oswald przyszedł do kina między godziną pierwszą a pierwszą zero siedem po południu. Twierdził również, że sprzedał Oswaldowi popcorn o godzinie pierwszej piętnaście po południu, czyli oficjalnej godzinie morderstwa oficera Tippita. Pewien bywalec kina Jack Davis również potwierdził godzinę Burroughsa, twierdząc, że widział Oswalda w kinie przed godziną pierwszą dwadzieścia po południu. Jak wiecie, Trump niedawno postanowił ujawnić wszystkie dokumenty na temat zamachu na J F K. Świeżo ujawnione dokumenty pokazują, że oficer znany jako Howard zarządzał kubańską grupą, która kontaktowała się z Oswaldem w miesiącach poprzedzających zamach na J F K. Dokumenty potwierdzające, że George Jonides, bo tak brzmi prawdziwe imię Howarda, oficer C I A stacjonujący w Miami w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, pomagał finansować i nadzorować grupę kubańskich studentów sprzeciwiających się dojściu Fidela Castro do władzy. Jonides miał tajne zadanie zarządzania propagandą antykastrowską i rozbijania grup popierających Castro, mimo że C I A miała zakaz szpiegostwa wewnętrznego. Wspierana przez C I A grupa D R E wiedziała o Oswaldzie, ponieważ publicznie promował on prokastrowską politykę U S A, a jej członkowie starli się z nim fizycznie trzy miesiące przed zamachem. Następnie, jak zeznał jeden z członków D R E, Oswald zwrócił się do nich i zaoferował swoją pomoc, prawdopodobnie w charakterze wtyczki w jego prokastrowskiej grupie Fair Play for Cuba Committee. C I A od dawna zaprzeczała jakimkolwiek powiązaniom z kubańską grupą czy jakiejkolwiek wiedzy o prokubańskim zaangażowaniu Oswalda. Po ostatnim ujawnieniu dokumentów agencja nie odpowiedziała na prośbę o komentarz. Po tym jak wiosną tego roku grupa zadaniowa do spraw tajemnic federalnych przeprowadziła przesłuchania w sprawie zamachu na J F K, przewodnicząca Anna Paulina Luna, republikantka z Florydy, nalegała, aby C I A ponownie przejrzała swoje archiwa. W wyniku tych działań odkryto kilka istotnych faktów, w tym nowe szczegóły dotyczące Jonidesa, którego wcześniej identyfikowano jedynie pod pseudonimem Howard. Taką nazwę nosił kontakt C I A, którego członkowie D R E w Miami informowali o swoich działaniach, ale C I A poinformowała zarówno Komisję Warrena w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, jak i Komisję Izby Reprezentantów do spraw zabójstw w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku, że Howard nie istnieje. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku po utworzeniu Komisji do spraw przeglądu dokumentacji zabójstw C I A ponownie oświadczyła, że nie posiada żadnych dokumentów związanych z Howardem. Na początku tego miesiąca opublikowano dokumenty z akt osobowych Johnidesa w C I A, z których wynikało, że uzyskał on fałszywe prawo jazdy wydane w Waszyngtonie na nazwisko Howard Mark Gebler. To potwierdza wiele z tego, co już wcześniej spekulowała opinia publiczna, że C I A okłamywała Amerykanów i że doszło do tuszowania sprawy, napisała Luna w mailu. Jakby tego było mało, dokumenty pokazują również, że C I A przyznała Johnnidesowi medal pochwalny za całokształt kariery w osiemdziesiątym pierwszym roku, częściowo za jego postępowanie z grupą kubańską, a także za jego rolę łącznika z Komisją Izby Reprezentantów do spraw zabójstw, w której, jak twierdzą badacze, Johnides stawiał im opór, gdy dogłębniej badali akta C I A. Pracownicy komisji twierdzili, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku czynili postępy w odnajdywaniu dokumentów C I A, aż do powołania nowego łącznika agencji i jak się możecie pewnie domyślać, tym łącznikiem był właśnie Johnides, o którym nie mieli pojęcia, że był w centrum tego, co próbowali odkryć. Johnides zaczął zmieniać sposób, w jaki dostęp do akt był obsługiwany, zeznawał członek komisji Dan Hardaway przed zespołem zadaniowym Luny w maju. Utrudnianie naszych działań przez Johnidesa nasiliło się latem siedemdziesiątego ósmego roku. Było jasne, że C I A zaczęła dokładnie przeglądać dokumenty, zanim przekazała je nam do przeglądu. Zapraszam Was serdecznie na całą serię o Kennedy na moim kanale. Do usłyszenia. Pa!